Moi drodzy, zimowe warunki jak zimowe warunki to świeża dostawa samochodów z U S A. Nie przedłużając, w tym odcinku zobaczycie.
Tak, zaczniemy sobie od Porsche Macana z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wersji G T S, czyli już z tym takim pełnoprawnym sześciocylindrowym silnikiem. Samochód zakupiony za sto siedemdziesiąt cztery tysiące złotych pod dom z przebiegiem piętnastu tysięcy. Następnie przejdziemy sobie do Audi Q trzy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kupionego za siedemdziesiąt tysięcy złotych pod dom. Następnie przejdziemy do Dodge'a Chargera z silnikiem pięć siedem, tego, który stoi za tobą, także też nie byle gratka, bo to R-Tec. Samochód kupiony za trzydzieści dwa tysiące złotych pod dom. Będziemy mieli również Kawasaki Vulcan S z dwudziestego drugiego roku, motocykl kupiony za dziewiętnaście tysięcy złotych. Ponadto wszystko będziemy mieli również trochę tych bardziej przyziemnych pozycji, czyli takich typowych, powiedzmy. W pierwszym rzucie będzie to Mercedes C-klasa W dwieście pięć, czyli piętnasty rocznik. W tym przypadku wersja A W D kupiona za trzydzieści jeden tysięcy złotych pod dom. Będziemy mieli również Mazdę C X pięć z dwa tysiące dziewiętnastego roku z silnikiem oczywiście dwa i pół i samochód kupiony za pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych pod dom. No i Audi A cztery w wersji Ultra Premium, egzemplarz z dwa tysiące siedemnastego roku kupiony za czterdzieści dwa tysiące złotych pod dom.
Nie przedłużając, rozpoczynamy. Moi drodzy, przed wami samochód, który skradł z pewnością wiele serc. I to nie tylko tych damskich, także tych męskich. Auto, które genialnie się prowadzi, auto, które świetnie wygląda, auto, które reprezentuje bogactwo, prestiż oraz fantastyczne doznania z jazdy. Zobaczcie, Macan, ale w nie byle jakiej wersji G T S, ten charakterystyczny spoiler, również cztery końcówki układu wydechowego połączonego z praktycznym dodatkiem, czyli hakiem. To nie wszystko, auto jest w przepięknym kolorze. No i zapraszamy Was do środka, gdzie dzieje się cała magia. Z racji tego, że Piotrek mi tutaj wszedł, ja niewiele widzę, ale widzimy, że kanapa jest składana. Mamy piękną, czarną tapicerkę, również z białą nicią. Nagłośnienie Bose, także klasa sama w sobie. Dodatkowo zobaczcie u góry szklany dach panoramiczny, a jak już wkraczamy do środka, to zapraszam Was na piękne wrażenia z tego, co się tutaj dzieje. Automatyczna skrzynia biegów, oczywiście wyświetlacze, deska rozdzielcza obszyta skórą, ten charakterystyczny zegarek oraz elektryczne fotele grzane, wentylowane. No powiem szczerze, bajka, jak to mówią, panie, full opcja, ale szczerze powiedziawszy, nagłośnienie jest, wszystko jest i nawet takie listwy przepiękne, drewniane. No mi się bardzo podoba.
No tutaj słuchaj, jest naprawdę bardzo bogato, bo to też nie jest standardem w Macanie G T S. A uważam, że jeżeli chodzi o właściwości jezdne suwa, to rzeczą, która najbardziej zmienia, jest pneumatyczne zawieszenie. I możecie zobaczyć po tym aucie, że mamy tutaj również pneumatykę na pokładzie. Także tutaj ktoś nie żałował na dodatkach, że tak to ujmę.
Spróbujemy sobie otworzyć maskę jeszcze, żebyście zobaczyli serce tego egzemplarza.
Folię. A nie, nie folię.
E, w tym przypadku dwa dziewięć V sześć G T S. Także tutaj jest już również czym depnąć. Te silniki również bardzo dobrze przyjmują, e, moc. No i zaraz przejdziemy sobie do szkody samochodu. Możemy zamknąć, e, maskę. Jak widzicie, maska jest delikatnie uszkodzona w tym miejscu. Mamy oczywiście uszkodzony, e, zderzak, mamy uszkodzoną prawą lampę, mamy uszkodzone koło, jak widzicie, ale zwróćcie uwagę od razu tutaj od wewnątrz. Tylko jedna mała chłodniczka, e, boczna jest delikatnie naruszona, ale jest w pełni szczelna. E, czyli chłodnice, czyli te elementy dość drogie w samochodzie nie zostały naruszone. Oczywiście elementy zawieszenia mamy tutaj do weryfikacji. Mamy również uszkodzone, e, drzwi tylnie, no i mamy delikatnie pochylone koło, e, tylnie prawe. Co ważne, możemy sobie otworzyć te drzwi i zobaczyć, że tutaj tak naprawdę nie ma większych uszkodzeń. E, oczywiście widzimy delikatne zagniecenie na progu, ale nie oszukujmy się, nie jest to nic strasznego. Jak najbardziej można to wyciągnąć, bądź jeżeli ktoś będzie chciał, można wymienić całe poszycie, e, zewnętrzne progu, bo pamiętajmy o tym, że próg skada, składa się również z elementów wewnętrznych, jak i zewnętrznych, tak samo jak i poszycia. No i to wszystko, jeżeli chodzi o szkodę.
No ja tu znalazłem jeszcze obcierkę, taką drobną, minimalną.
No wiesz, to taka parkingóweczka, no.
Znaczy, ale tu jest jeszcze jeden bardzo fajny temat, ponieważ e, właściciel tego samochodu, nie wiem czy wiesz, ale...
I zobacz na ten carbon fiber, jaki tu jest, też akcesoryjny, to też nie jest standardzik w G T S-ie.
Tak, oczywiście.
No.
Otóż to, ale tu jeszcze chciałem taką jeden temat ciekawy sprzedać, bo właściciel miał już w domu jednego Macana, ale wiesz dlaczego teraz Macan ze Stanów?
Okej. No, nie dziwi mnie ten wybór, ale możesz nas zaskoczyć, powiedz mi dlaczego.
A mnie szczerze powiedziawszy zaskoczyło, ale w dłuższej, po dłuższej rozmowie doszło do tego, że jak kupujesz takiego Macana z salonu, zrobisz nim około stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów, to wartość jego leci tak.
Mhm.
I nagle się okazuje, że w salonie wypłacasz te kilkaset dużych tysięcy złotych, a wartość się zrobiła siu. Więc e, idąc z doświadczeniem, tym razem padł wybór na pojazd ze Stanów Zjednoczonych.
Bardzo dobry wybór to nie tylko wartość, to też pewność, jeżeli chodzi o rynek aut używanych. No i ja nie dziwię się osobom, które decydują się na import auta ze Stanów, bo sam jestem zarówno importerem, jak i korzystam ze samochodów ze Stanów i to od już blisko dziesięciu lat. Importuję te samochody, bawię się nimi, sprzedaję, nie tracę na tym, a wręcz praktycznie zawsze zarabiam. Mało tego, mam samochód zawsze po prostu pewny. Tutaj oszczędność gigantyczna, samochód kupiony, tak jak wcześniej powiedziałem, za sto siedemdziesiąt cztery tysiące złotych pod dom. Jest to Macan z niskim przebiegiem około piętnastu tysięcy, dwudziesty trzeci rok, no i piękna, piękna konfiguracja. No i to co ważne, G T S-y czasami są w tych czerwonych kolorach, one tak krzyczą. Tutaj kolor granatowy, Równie piękny, a jednak taki elegancki, no i nie krzyczący, stonowany, tak żeby on gdzieś mógł się ukryć w tłumie i ewentualnie kogoś tam lekko objechać na światłach.
A ja powiem, że mi się to nie podoba, bo to auto mi się zaczyna coraz bardziej podobać. <laughs> Podoba, sorry, aż widzicie, gubię język polski. Zobacz, przestrzeń, funkcjonalność, świetne prowadzenie, gabaryty samochodu rodzinnego. No i czego chcieć więcej?
Powiem Ci, ja sam zachorowałbym na Macana, gdyby, wyższa ma-, gdyby była wyższa masa na haku. To jest niestety jedna rzecz, która wzbraniałaby mnie przed...
Dlatego kupił Rama.
Ale nam nie wystarcza, no jeszcze trzeba kupić jakiegoś takiego wygodnego suwa do przyczepy. I żeby miał trzy i pół tony na haku. Możecie dać znać w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć, co żebym kupił. No i chcielibyście zobaczyć w formie projektu, no bo wiadomo, nie będzie to standardowe auto, troszeczkę je sobie zmodyfikujemy. Także dawajcie znać, co mam kupić. <laughs>
Wyślij S M S o treści tak lub nie pod numer siedemdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Czy Patryk ma wybrać B M W X pięć M, a może X trzy M, a może wróci do Maserati Levante, pewna miłość, która już do niego wróciła, oczywiście ta motoryzacyjna.
Nie, X pięć na pewno nie.
Głosuj teraz, oczywiście w komentarzu, a już w przyszłym odcinku dowiemy się, co dalej. Albo i nie, to w sumie na wiosnę się możemy dowiedzieć.
Nie, no na wiosnę powoli trzeba gdzieś tam się...
A wkleisz mi taki telewizorek i Mango T V, dzięki.
E,
Oczywiście, że tak.
trzeba się powoli rozglądać za nowym konceptem, ale w sumie nie wymieniłeś ani jednego z nich. Mam takie, takich dwóch faworytów, żadnego nie wymieniłeś.
Audi?
Nie, Audi odrzuciłem.
Pfu! No.
Ale generalnie R S Q osiem naprawdę kusi. Fajne auto. Ale nie.
Audi.
Audi.
Hejterzy, hejterzy wskazują za kamery. Nie, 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 no trochę jest różnica jakby. Ja wiem, że zawieszeniowo czasem to są podobne rozwiązania i tak dalej, i tak dalej, ale... Mm, nie.
Ale sam bym chciał Macana. No.
Sam byś chciał Macana? Piotrek też chciałby Macana.
Mi też się podoba to rozwiązanie.
Fajne auto, jeżeli ktoś nie potrzebuje.
Nie lubię suwów, a Macan mi się podoba.
No, bo on łączy takie, wiesz, nie jest tak kanciasty jak X pięć, ale nawiązuje do sportowego charakteru i zobaczcie, że nie, słupek C nie idzie tak ostro ścięty jak w X cztery czy X sześć, dzięki czemu mamy więcej miejsca nad głową.
Jeżeli...
To jest taki fajny kompromis sportowego auta i pakownego suwa.
Zgadza się. Chodźmy dalej, bo trochę się rozgadaliśmy.
Dobra, pędźmy dalej.
Chodźmy do sedanów, no.
Audi A cztery! Audi A cztery! dwa zero Turbo Quattro prosto ze Stanów Zjednoczonych. Jaki posolony. Dosłownie, no bo mamy zimę i solą. I auto jechało w jakimś takim miejscu, że go posoliło. Więc lakieru co prawda nie widzimy, bo auto świeżo przyjechało. No i zajrzyjmy do środka, moi drodzy, bo tutaj z pewnością zobaczymy piękności. Zwróćcie uwagę na, to list, na tą listwę drewnianą. Piękna brązowa tapicerka, brązowe plastiki, elektrycznie regulowane fotele, pakiet stylistyczny S. Do tego wszystkiego Virtual Cockpit, dwustrefowa klimatyzacja, to na pewno, oraz grzane fotele. Jakby tego było mało, mamy szyberdach, moi drodzy. Patryk by teraz powiedział Ameryczka, Ameryczka, tam zawsze bogate konfiguracje.
No bo to wersja ultra premium, drogi Adamie. Tutaj nie ma, nie ma to tamto.
Już nie premium, już.
E, I to, co ważne, no to jest to oczywiście A cztery B dziewięć z Virtual Cockpitem, a to nie jest standard w A cztery. E, także ja bardzo doceniam ten, ten zabieg, no bo tak, ja uważam, że to bardzo odmładza poczucie samochodu za kierownicą. We wnętrzu mamy również zderzak. Lustro? O, mamy też lustro. Drogi Adamie, czy chciałbyś spojrzeć, jak wyglądasz w amerykańskim lustrze?
Lustro? Kurczę, faktycznie. Ty jesteś dzbanuszek. O, chłopcze, mam tu dla ciebie świeżo pomalowany ten, jak to się? Dzban? Dzbanek? Sam jestem dzbanek. <laughs> Wiem, taki żart. To chciałeś powiedzieć. Ręcznie malowany przez małego Amerykanina. Ten dzbanuszek będzie do wygrania u nas w loterii, która się nigdy nie odbędzie, ponieważ to, co przyjeżdżało w aucie, zostaje w aucie. Dobra, żarty żartami, nigdy nie wynosimy nic z samochodów klientów. Także drogi dzbanuszek, ale ręcznie malowany.
Nawet dzbanuszek mu zostawimy, nie?
Ej, a może na święta sobie taki razem pomalujemy. Ale lustro też jest ręcznie malowane. Co tam jeszcze? Jest książka!
A, widzisz?
Jest książka.
To mogą być wartościowe antyki. Nie mamy prądu niestety, moi drodzy, więc nie otworzymy tego oto bagażnika.
W dzisiejszym odcinku. Jest książka, uwaga! Co to za książka? Tu, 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 tu.
Wygląda jak książka zielarska.
Harry Potter! Kurka, trafiłem! Słyszeliście, co zanuciłem na początku? Normalnie po angielsku. Chcesz sobie przeczytać, a później oddamy klientowi.
Nie, nie jestem fanem Harry'ego Pottera.
No, said Harry, but... Kurczę, nigdy nie miałem angielskiego, amerykańskiego Harry'ego Pottera w ręce. O, a tu zobaczcie, amerykańskiego karty. Bungie, ale reklama jak z lat dziewięćdziesiątych.
No, po amerykańsku. No.
Tennessee. O, Parkway.
Tak, stamtąd właśnie pochodzi ten samochód.
A nie chciałeś amerykańskiej? Zobacz, gdzie...
Amerykańskiego liścia? Ale to jest piękny liść.
Paproci. Paproci.
Pokażmy go do kamery, jaki to jest wartościowy liść. Proszę bardzo, świeżo wysuszony.
Jezu, ale skąd ja mogłem wiedzieć, że to jest Harry Potter? Nie mogłem wiedzieć, że to jest Harry Potter.
Czekaj, czekaj, oddamy, bo nie bierzemy nic klientom, więc liścia też mu zostawimy, no.
Teraz taka piosenka. Co to jest za liść? Herak... No i to, no nieważne.
Chodźmy do Szkody, Adam.
Ale zobacz to.
A, i okładka nawet się znalazła do tej książki, kurczę.
Tak. I Half Blood Prince, książę pół krwi. A czemu nie miał całej krwi, tylko miał pół krwi? Dobra, nieważne.
Oddawał dużo na charytatywnie.
Charytatywnie? W szkole też oddawałem dużo charytatywnie. Ale później stwierdzili, że moja krew jest do niczego.
Ale nie krwi, tylko bułek, nie? Kole- starszym kolegom.
Nie. Nie, nie. W szkole mieliśmy w ogóle takie akcje, że z technikum Z S M numer jeden, mechatronika gorąco pozdrawiam. Jeździliśmy całą klasą ci, którzy chcieli, i w żyłę, i w żyłę, oczywiście w szpitalu, i oddawaliśmy honorowo krew całą klasą. Później poszedłem na studia i tam już takich akcji nie było.
No dobra.
Dlatego lepsze jest technikum od studiów. Dobra, żarty żartami, szkoda.
Najlepsze są samochody z Ameryki, bo tutaj masz technikę na wierzchu, no.
No, dokładnie. I nie trzeba zderzaków ściągać. Moi drodzy, co jest ciekawe, zderzak został zdemontowany, ale to co widzimy, nie mamy uszkodzonych kierownic powietrza pod maską. Pod maską jest silnik, moi drodzy. Ale czy ja tutaj widzę tuningi? Tuning Tile, ja, na Klar, prosto z Ameryki.
Tak.
zero trzydzieści Motorsport, dajcie znać, czy kojarzycie. E, aczkolwiek to on musi tak fajnie sapać, tak?
Będzie brzmiał. No i słuchaj, to co najważniejsze, wszystkie chłodnice całe. Szkoda tak naprawdę w głównej mierze prawy bok.
Zbiornik woda.
E, mamy uszkodzoną, e, mamy uszkodzoną delikatnie maskę, jak widzicie tutaj zagięcie. Mamy zdemontowaną lampę, która była najpewniej uszkodzona. Mamy zdemontowany zderzak. Tutaj widzimy zaznaczenie na błotniku, jednakże nie widzę po nim większych uszkodzeń. Pas przedni jest nienaruszony. Jak widzicie, wszystkie listewki dolne również są na swoim miejscu, czyli co? Zostało kupić nową maskę, nowy zderzak, lampę, złożyć, zrobić konwersję, jeździć.
Tak. I,
No, ale pewnie będzie delikatnie uszkodzona. No.
i jedziemy, ale do następnego samochodu.
Chodźmy dalej, dokładnie.
A przed nami prosto z Ameryki. Rdzenny Niemiec, można śmiało powiedzieć, czyli moi drodzy Audi Q trzy. W S-Line, także sportowo. Szkoda frontalna, tak jak widzicie, i uszkodzony błotnik. I również doszukuję się, czy uszkodzona jest maska, lecz tego nie widzę. A jednak coś tu, zobaczcie, mamy zaznaczonego. Uszkodzony też jest błotnik, to widać bardzo dosadnie. Mamy zdemontowane lampy, są też uszkodzone kierownice powietrza. Tutaj na chłodnicy również coś zostało oznaczone. Ale tu jest dosyć duża ciekawostka, ponieważ te elementy zostały zdemontowane do tego, żeby ocenić szkodę. Tam do Patryka się już dobijają. Ja go chcę, ja go chcę, wyślij mi go dzisiaj. <laughs> Zapraszam was na drugą stronę, gdzie zobaczymy, co kryje się za kierownicą. Czy poduchy są całe, czy jednak wnętrze jest uszkodzone. Napisz w komentarzu. A my dowiemy się po przerwie. Czas na reklamy.
Fajnie byłoby mieć taki samochód. Zawsze mi się taki marzył. Ze sprowadzamy auta kropka p l marzenia stają się rzeczywistością. Już dziś sprowadź z nami swój wymarzony samochód i nie zostawiaj swoich marzeń na później.
Autopromocja, nie hańbi. Dobra, Virtual Cockpit, zobaczcie, cyfrowy wyświetlacz, u góry doświetla nas szklany dach panoramiczny, ale jest zasłonięta roleta, więc nas nie doświetla. Automat, e, grzane fotele, dwustrefowa klimatyzacja. Virtual Cockpit to mówiłem i no właśnie tak, ale dopatruję się, czy mamy jeszcze jakieś informacje na temat nagłośnienia, ale nie widzę nic.
Pakiet S-Line.
Piotrek też się dopatruje. Ale elektryczne fotele są.
Słuchaj, mamy za to informację, mamy za to informację o przebiegu i cenie samochodu. Przebieg samochodu to czterdzieści tysięcy, a cena zakupowa siedemdziesiąt tysięcy złotych pod dom. Szkody widzieliście już z przodu, no standardowo jest to tylko i wyłącznie ubieranka, założyć zderzak, lampy, jeździć, cieszyć się wybitnym samochodem, no bo te nowe Q trzy naprawdę robią genialną robotę.
Dobrze, przejdźmy do prawdziwego Amerykańca, czyli, moi drodzy, chemii. Piotrek tutaj dobrze pokazuje, to ja wam dam znać z kolejną ciekawostką. Sercem tego pojazdu jest silnik V osiem.
E, a jak wiemy, V osiem to można powiedzieć śmiało amerykańskie mięśnie. Nie, to nie wszystko. Zobaczcie również czarną szybę czołową. Ktoś tu lubi dobry klimat. Czarna szyba boczna przednia, boczna tylna. To jest u nas niedozwolone, ale w Stanach często mają większe flow i w niektórych Stanach no to inaczej do tego podchodzą. Zobaczcie, wersja R T oraz to naskarowe skrzydło, ten charakterystyczny listek, który ma generować, a raczej poprawiać docisk aerodynamiczny. Lambodorsy w drugą stronę, to mnie zaskoczyłeś, muszę ci powiedzieć.
Tak. Ja też byłem lekko w szoku. Nie wiem, czy to było ujęte gdzieś na...
Są odkręcone po prostu.
Tak.
Jeżeli nadal macie rozkminę, to to jest Charger R T. I to nie dlatego, że przeczytałem, po prostu chciałem zbudować klimat. A, a faktycznie te drzwi były zaskakujące. To może my je włożymy na miejsce.
No spokojnie, otworzyliśmy maskę już tutaj Patty Mat. Wiesz co, po prostu je zdemontujemy, drogi Adamie. Znaczy inaczej, pokażmy je widzom. W, tej, w tym przypadku tak paliliśmy się do roboty, żeby zacząć naprawiać ten samochód i żeby pokazać wam w głównej mierze szkody samochodu.
Może daj go na buta, żeby nie było tak, że wiesz.
Zdemontowaliśmy drzwi. Jak widzicie, szkoda na drzwiach. Widzimy tutaj ślady po oponie, widzimy oczywiście uszkodzenia. To co wartościowe, mamy szybę na tych drzwiach, mamy głośniki, mamy moduły, no i najpewniej w bagażniku będzie również boczek tapicerski, czyli to, co jest najbardziej wartościowe, a sama, same drzwi, poszycie drzwi można jak najbardziej kupić gołe za nieduże pieniądze. Chodźmy, przenieśmy sobie na boczek te drzwi.
Uprzejmie donoszę.
No i słuchajcie, skoro widzieliście uszkodzenie boczne, zobaczmy, że znajduje się ono również na tylnych drzwiach i mamy również rysę na poszyciu tylnym. To co ważne, jest to rysa, więc tutaj pod żadnym pozorem nie będzie wymagana ingerencja blacharska na poszyciu. I po demontażu drzwi możemy zobaczyć, że tutaj nie ma żadnych uszkodzeń. Mamy tutaj delikatne zagięcie, wystarczy do tego e, młotek blacharski, no i jak najbardziej to będzie delikatnie podklepane. Tudzież można byłoby to też zostawić, jeżeli komuś nie będzie to przeszkadzać, ale zgodnie ze sztuką to wystarczy kilka razy klepnąć i będzie jak nowe. Środek samochodu, jak widzicie, wszystkie poduszki mamy na swoim miejscu. Jest to fajna, bogata wersja, ponieważ jest to R T, czyli ta wersja już taka premium. Zdarzają się nawet R T-ki, które mają szperę już na, serii, na seryjnym wyposażeniu, a szpera zmienia znacząco charakterystykę jazdy tym samochodem. Chodźmy do przodu, pokażmy serce.
Ale słyszycie emo emocje Patryka? Ja myślę, że on kupił takiego i podobny mu idzie, dlatego tak przeżywa. E, ale faktycznie serduszko tutaj robi wrażenie. Co ciekawe, e, koła są w stanie nienaruszonym. pięć siedem V osiem Hemi. No to chcemy, moi drodzy, oglądać. To jest fantastyczne serce, które powoduje szybsze bicie serca, nie tylko u miłośnika motoryzacji. Wiecie, jak podjeżdżacie pod szkołę, dzieciaki wsiadają, a wy robicie ból, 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 ból. No coś niesamowitego to przeży- trzeba przeżyć na własnej skórze.
No i mamy też ekonomię w tym silniku. Po pierwsze możemy go oczywiście zagazować, a po drugie ma cztery cylindry odłączane, przez co można tym samochodem jeździć naprawdę bardzo ekonomicznie i znam klientów, którzy mają spalania na trasie rzędu ośmiu do dziewięciu litrów i to gazu. Także naprawdę mega ekonomiczny wóz.
Co? Aż tak to nie?
No i fajny, żwawy, ciekawy i uważam osobiście, że Charger jest najfajniejszym Amcarem, jakiego można obecnie kupić. Corvetta może byłaby ciekawsza, no ale jest mniej praktyczna. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, widzimy, że mamy tutaj również porysowany zderzak. Zderzak również wyskoczył z zaczepów, ale lampa jest na swoim miejscu, nie oberwała w żaden sposób. No i druga szkoda, jak widzicie, bez szkód, czyli samochód tak naprawdę do rozbiórki, ponownego złożenia, tani w naprawie. No uważam, że naprawdę mega fajny strzał. No i samochód, który będzie genialnie służył nowemu właścicielowi. A cena zakupowa tego egzemplarza to trzydzieści dwa tysiące złotych pod dom. Wierzysz? Za trzy dyszki taki wóz? Z piętnastego roku, mało tego. No i tak jak powiedzieliśmy, w wersji R T, czyli no nie ma tutaj oszczędzania.
Jestem w szoku.
No, ja też.
<clears throat> To takim dużym.
Serdecznie gratulujemy nowemu nabywcy, a my idziemy dalej.
No, dobrze, będziemy prosto do japońskiego producenta, prosto ze Stanów Zjednoczonych, czyli, moi drodzy, Mazda. Tu odnajdziemy samochód rodzinny, samochód, który ma dostęp komfortowy, samochód, który jest ciekawie wyposażony. Zobaczcie, skórzana tapicerka, elektryczne fotele, listwy drewniane, piękne chromowane wstawki, które kontrastują do tego ciemnego wnętrza. Również jest szyberdach. I to nie wszystko, moi drodzy, bo nie wspomniałem wam o nagłośnieniu Bose oraz skórzanej tapicerce. Fani Mazdy, którzy właśnie tutaj kierują kamerą, mówią, że to świetny wóz i bardzo praktyczny. Zwróćcie uwagę, jaka wysoka linia dachu, dzięki której swobodnie jeżdżą tutaj, podróżuje pięć osób. To nie wszystko, bardzo również ciekawy kolor tapicerki, taki kawowy, kawa z mleczkiem. A tak, coś, tak, coś innego.
No takie coś innego przynajmniej, nie?
W drugą stronę nie, Skyactiv Technology, technologia, która ma być bardzo ekonomiczna.
E, ale one mimo wszystko gdzieś te dziesięć jedenaście litrów e, palą i jest to silnik uważany za najlepszy w Mazdzie. E, no i osobiście aż mnie trochę boli, że w M X pięć go nie ma, bo myślę, że taka M X pięć byłaby jeszcze ciekawsza. E, bardzo
Ale słuchajcie, napęd na cztery koła, A W D, to z pewnością warto, warte jest uwagi. No i silnik amerykański, który kiedyś mówiłem, że nie występuje w Europie, prawda? Dobrze mówię, czy źle mówię?
e, on w Europie już nie występuje.
Już nie występuje.
Dokładnie.
Występował, e, teraz chyba już w żadnym modelu nie występuje. Był jeszcze okres, że w niektórych modelach się pojawiał. W C X pięć na pewno już w nowych modelach go nie ma, a szkoda, no bo to uważam, że jest najlepsze serduszko właśnie w Mazdzie. Serce, które po pierwsze ma spory zapas momentu obrotowego, po drugie jest bardzo żywotne, no i po trzecie jest też o dziwo ekonomiczne. Jedna wada, no to niestety polska akcyza. No cóż, w takim kraju żyjemy. A to co istotne w tym przypadku, no to cena zakupowa. Ten egzemplarz został zakupiony za pięćdziesiąt dwa tysiące złotych pod dom, także Fajny wóz za naprawdę fajne pieniądze.
Zobaczcie, moi drodzy, pod maską Skyactiv Technology to, o czym mówiliśmy, czyli wydajna jednostka, która cieszy się dużą popularnością w Stanach Zjednoczonych. To, co usłyszeliście przed chwilą. W Europie już jej nie ma.
Gdzie ta twoja szkoda frontalna?
Gdzie ta nasza szkoda frontalna?
No właśnie ja jej nie widzę, no.
Na pewno maska jest zabezpieczona i to mi dało do myślenia.
No jest zabezpieczona, bo to wiesz, B H P przede wszystkim. I po prostu czasami się je zakleja.
Chyba B H T. Bezpieczeństwo i higiena transportu.
A jak? No, ma uszkodzony gdzieś zamek i dlatego, e, dlatego, dlatego była zabezpieczona, ale to słuszna uwaga, jak widzisz.
Wybaczcie zmyłkę.
A. Nie, no kurwa. Powinien mieć jeszcze...
Nie, powinna się po prostu zamknąć, a coś jest zacięte.
Tak ma być.
Moim zdaniem jakby brakowało jej rygli jakichś bocznych, ale no wychodzi na to, że ich nie ma. No także e, maska, którą trzeba poprawić, e, wyregulować zamek. No i to tyle, jeżeli szkodzi, chodzi o twoją szkodę frontalną. Bardzo fajny model, stosunkowo często wybierany. To co, pędzimy do motocykla i kończymy ten odcinek.
Czy Mercedesa? Jeszcze Mercedesa mamy.
A, Mercedes, zapomniałem o tej perełce. A to jest fajna perełka, bo Mercedes C trzysta zawsze kojarzył się z takim już luksusem i z samochodem, który no, trzyma dość duże wartości.
Tak.
Ostatnie miesiące pokazują nam, że te Mercedesy bardzo mocno spadły. I ten egzemplarz został zakupiony za trzydzieści jeden tysięcy złotych pod dom, a mało tego, jest to wersja w Formatiku, no i całkiem niedużo uważam uszkodzona.
Wow.
Zobaczmy uszkodzenie tylnej klapy. Mamy tutaj zaznaczone również szkodę na błotniku, choć osobiście jej za bardzo nie widzę.
Tu, panie szanowny, tu masz nad... A, ty jednak nie.
To właśnie tak, tak nie do końca.
Czekaj. Nie, tu masz nadłamanie. Tu, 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 tu.
No tak, tak tyci tyci, no. Tyle to wiesz, to jest pofalowany, jest tutaj, tutaj jest sfalowany. Eee, ale no to tak naprawdę kwestia tylko i wyłącznie spoterka czy młoteczka od środka i jak najbardziej to nam wyskoczy.
Zapraszamy do wnętrza. Te osoby, które lubią klasykę Mercedesa, odnajdą się tu perfekcyjnie. Zobaczcie ten charakterystyczny, klasyczny układ i przycisków, i wszystkich parametrów wyświetlaczy. No i zobaczcie też, moi drodzy, na regulację, pamięć trzech foteli, grzane fotele oraz nagłośnienie Burmastera. Tak? Dobrze powiedziałem. Chyba dobrze powiedziałem.
Za trzydzieści tysięcy złotych pod dom taki wypasik.
A jeszcze masz szklany dach panoramiczny, panie szanowny, do tego.
Kurcze pieczone.
I co z tyłu mamy? A, jakieś listówki. No ale piękną skórzaną tapicerkę. Jak to kiedyś mówili, skóra, fura i komura.
Oj tak. No i chodźmy do przodu, żeby nie było, że tutaj jakąś kukułę e, ukrywamy. Przodzik cały, czyli te najdroższe elementy znajdują się na swoim miejscu.
Nie.
Szczerze, aż trochę chyba zaczynam zazdrościć.
E, nabywcy, no bo cena zakupowa genialna. Ja myślę, że na polskim rynku ciężko byłoby kupić ładne W dwieście cztery w tych pieniądzach.
Nie wiem, lecz się domyślam. Dobrze, moi drodzy, pędzimy do ostatniego jegomościa w dzisiejszym odcinku, ale nie ma czterech kół, ma dwa koła. Pędzimy. Moi drodzy, a przed nami prosto ze Stanów Zjednoczonych Kawasaki Vulcan S. Pojemność sześćset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, dwucylindrowy silnik. Ciekawa jest jego responsywność, no moc sześćdziesięciu kilku koni mechanicznych, także to nie jest diabeł wściekły, tak jak ostatnio.
No ale to ma być cruiser, drogi Adamie, no.
Dokładnie, do wygodnego, komfortowego podróżowania. Zaletą tego silnika jest to, że on jest stosunkowo ekonomiczny, jak na niektóre jednostki o dużych pojemnościach.
Okej.
Jeżeli chodzi o Kawasaki, no to na backstage'u wam zdradziłem co nieco, jeżeli chodzi o te detale. To jest z pewnością motocykl, który świetny będzie na początku. On nie jest porywający, on nie jest agresywny, on się bardzo dobrze, poprawnie prowadzi i cieszy się także dużą popularnością w Polsce. Jeżeli chodzi o cenę europejskiego modelu, to jest sto czterdzieści tysięcy, ten egzemplarz pod dom został kupiony za dziewiętnaście tysięcy złotych. Także śmiało można powiedzieć cena przez pół. Uszkodzenia? Liźnięta prawa strona. Tu się dopatrzymy jakiś rysek.
Tak, na, na nóżce tam widać delikatną, delikatne porysowanie.
Dopatrzymy się, tak.
E, tutaj, o, dokładnie tak przed kamerą to widzicie.
Ale wiesz, kierownica nie jest krzywa, tutaj jest delikatnie osłonę, tak.
No tak, no tutaj też widzimy delikatnie, delikatne porysowanie. No i widzimy uszkodzenie e,
Także ktoś się położył na prawej stronie.
oparcia. O, no bardzo dobre słowo. Tak.
To jest fajny motocykl zdecydowanie na początek, motocykl, który jest popularny, do którego są części. Także cóż można powiedzieć, no rynek amerykański jest pełen ciekawych sprzętów, które niekoniecznie mają cztery koła.
A jeszcze zdemontujemy tutaj pianeczkę i proszę bardzo, to pokazuje nam e, stopień tego uszkodzenia.
Kiedyś mogliście... Ach, zabezpieczenie oczywiście.
Tutaj również tylko i wyłącznie porysowanie, czyli niska prędkość, e, nie ma tutaj prawa, żeby gdzieś laga amortyzatora, tudzież rama była naruszona, więc taki motocykl jak najbardziej bezpiecznie będzie mógł jeździć po naszych drogach. No i połowa oszczędności na takie, na motocykle nie ma akcyzy, więc ta oszczędność też jest spora. Eee, to co, kończymy ten odcinek? Czy coś jeszcze chciałbyś powiedzieć?
Jak najbardziej. Bardzo Wam dziękujemy. Obserwujcie sociale, by być na bieżąco. Tam codziennie wlatuje tak zwany daily content, czyli codzienne materiały, a my spotykamy się już za tydzień. Do zobaczenia.